Siemka, witam. Ale wietrzysko. Właśnie chcę zmierzyć największego Cavendisha, jakiego posiadam, żeby potem porównać, ile podrósł w zimę. Od poziomu ziemi 210 cm. Pięknie podrósł w tym sezonie. W maju miał gdzieś około 110-120 cm. Pięknie podrósł. Musa acuminata Dwarf Cavendish. Tu z kwiatkami sobie rośnie. Tu już wyrwałem kwiatki, bo kwitły. Tutaj ma jednego bobaska, resztę mu wyciąłem. Już nie wypuszcza młodych. Podobno na pniu 150-160 cm powinien zakwieść. Bo już widziałem na takim pniu i kwit. Na samym pniu oczywiście. Plus korona to około 250 cm. 3 październik. Wietrznie dzisiaj. Dobra. Porównanie jest z miarą. Oby do wiosny. Pozdro, cześć.